A to nie jest to me... Aha, hybrydowo, no. Hybrydowo jest otwierta... O kurwa, ale... <laughs> O kurwa, co jest? Co jest grane? What the shit? Widzieliście to?
No i co teraz robię? Teraz muszę na La Fuente biec, zapierdalać po Forda i przez ciebie znowu się spóźnię.
Bo i dały, dałbyś mi prowadzić i co by było, by było dobrze.
No, byłoby dobrze, no. W Smoleńsku też tak go dali. <laughs>
<laughs> Ja pierdolę, zaraz jeszcze będzie miał, no. A szpital po... Ja pierd... Nie, ja nie wierzę, to po prostu. <laughs>
No, także tego. Yy, no.
No zatrzymaj się już! Do kogo, kurwo? Do kogo? Do kogo?
Koledzy chyba śpią, halo! O kurwa, kto tu leży, nie?
Pozdro M D M A, pozdro M D M A!
Ręce!
Wychodzicie! Wychodzicie wszyscy! Wszyscy, wszyscy wychodzicie! Wychodzicie!
Siadajcie. Po kolei, po kolei.
No, na pewno. Na pewno.
Wsiadła.
Ja pierdolę! Co to było?
Dzień dobry, panie Kerry, co tam? Przeszukam pana sobie od razu.
O, bo wy jest... O,
What the... Co jest, kurwa?
Ja pierdolę!
Tornado, tornado!
O Jezu!
Dobra, skaczę do basenu!
Skaczę do basenu!
Nie, no to kurwa już był Bóg!
Wasabi
Wasabi Gasuki.
Wasabi Gasuki!
Wasabi Gasuki.
Wasabi Gasuki! Wasabi Gasuki!
Bliżej podejście! Wasabi Gasuki! Wasabi Gasuki!
Wasabi Gasuki!
Wasabi Gasuki!
Wasabi Gasuki!
I co, pomogło?
No.
Oj!
Żyje?
Ja pierdolę! Gdzie jest Rosa?
Pojebałeś zaklęcia!
Pojebałeś zaklęcia!
Kurwa mać!
Ona zniknęła! Zniknęła!
Ja
Teleportowało ją, a nie ją wyleczyło.
Matko, matko!
Kurwa mać!
Pojebała.
Co teraz? Co teraz?
Co my teraz zrobimy?
ja Pierdzielę! Pomyliło mi się.
Do tego psycholonga, ja, to była pani psycholog. Ja zaraz patrzę w kontaktach.
No nie trzeba zaszywać, ja jestem ciasna.
O, mam trzydzieści osiem dwa dziewięć, taki numer, dzwonię. Kurwa niedostępne. Patrz.
Metra u ciebie. Podejdźmy auto tutaj.
Lokalizacja ich?
Chodzimy na górę muzeum starym, koło Wizyl.
Plecy robimy. Biegamy na plecy.
Czekam tutaj wyjście kilometra. Nad helką to, nad helką.
Ja pierdolę.
Nikt jeszcze nie wybiegł do góry.
Ja pierdolę! Ja pierdolę!
Znam tą kobietę, kurwa. I należy do mojej rodziny. Podnieśliście, kurwa, na nią rękę. Widzicie, kurwa, przykładem. Ścierwo jebane. Hatfu!
Już zapalać ich? Czy jeszcze? Wow!
O kurwa.
Przez sekundę.
Dobry, przepraszam, przepraszam!
Samochód?
Pan się zatrzyma! Interwencję prowadzimy.
Koloru niebieskiego.
Uważaj!
Z taką czarny, niebieską poświatą.
Jedzie pan dalej, jedzie pan dalej. Halo, taksi, taksi, halo!
Nie,
Halo, dzień dobry, proszę. A!
No to
Kurwa mać!
dziewiętnaście
Ała!
Siadacie może.
Osoby z dziesięć osiemdziesiąt na radio drugie.
To jest pościg, czy jedziecie do mesy? O, o, o! O kurwa!
Panowie...
O! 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 O kurwa, co to było? Jo pierdzie! Jo! O, czekaj.
To powoli odjeżdża, neguje, staje.
O! O, rzeka nas ciągnie chyba. O!
dwadzieścia siedem.
Co jest? Co jest, Januszek?
Co jest, kurwa, co dzwonisz?
Co jest, Januszek? Opowiadaj.
Chłopie, ja mam taki zapierdziel, że nawet nie wiem, co się dzieje, chłopie.
A co, ty awansowałeś, czy co?
Ja całe miasto się na nos rzucę dzisiaj, kurwa, kadetem jestem, ale szef mi kazał przekazać.
Czerwona kakała, to chujowo.
No i, i co, i teraz będziesz szefem kadetów, czy o co chodzi?
Nie przesadzaj już.
Nie, szefem klapków, kurwa, chłopie, ja nie ogarniam nic jak na razie.
No już
Dobra, rozłączam się, bo mam akcję!
Dobra, cześć!
Cześć!
Про депрессуху целый том приколи мне. Как улыбаться научился через силу. Я бы заделался маленьким колибри и незаметно бы пропал из виду. Я напишу про депрессуху целый том, приколи мне. Как улыбаться научился через силу. Я бы заделался маленьким колибри и незаметно.